Oto reakcje youtuberów na pierwsze spotkanie z Cyanem, nową postacią w Rainbow Friends 2, nowym potworkiem. Zaczynamy od Admirosa.
Nas przepuścił.
Zapraszam.
Okej. Zrobi wszystko dla kawałka torta, czyli musimy znaleźć teraz dużo tortów. Co to jest? Cyjan! Cyjanowy tęczowy przyjaciel. Wow, cyjan? Okej, nie mam pojęcia, jak on działa. Zastanawiam się, czemu ona interesuje się tym robakiem. Okej, czemu jest tak bardzo zainteresowana? No, Cherry Pie.
maciekVR.
Musimy nakarmić dużego glutka.
Tak.
I ekipa cała tutaj jest.
O, kolejny
Co? Biedronka, Biedron! O kurde, kolejny nowy!
Jaki ładny! Jaki piękny!
Co jest?
O
Cyjankowy.
Cyjankowy, cyjankowy.
O, nice.
Ona będzie taką jaszczurką, nie?
Juniorsky.
Czy musimy teraz znaleźć jakieś ciasto? On wszystko zrobi dla kawałka ciasta. Czekaj, mamy tutaj kolejną. Co to za biedronka jakaś? Kto to zaś jest? Jakaś jaszczurka, patrz tego. Kto to? Cyan? Cyjankowy. I wonder why she's so interested in that bug. To jest ona. Dlaczego ona jest zainteresowana biedronką? No dobra, musimy znaleźć.
Merez Roblox.
I chyba przejdziemy tą grę, widzowie, coś czuję. Co prawda ja się respię.
Slice of cake trzeba znaleźć.
Okej. Będą...
O, biedronka.
Czekaj. Kolejny!
O, ale fajny!
Niebieski!
Nowa postać.
Ja nie wierzę, czaisz, ile tego jest? Taki morski bardziej.
No właśnie, właśnie.
O, zainteresowany jest biedroneczką. Dobra, ciekawe, co on zrobi.
Cebulsonn.
Ej, tylko ciekawe jak. Tu jest jakaś biedronka. O, nie! Kolejny cyjanowy, ja cię kręcę. Cyjanowy potwór. Nie wierzę. I on chyba lubi zjadać biedronki, no super. No i oczywiście ja...
SmileX.
Find some cake. Znajdź jakieś ciasto? Wszystko, co może być związane do cake'a. Aha, składniki. Okej, dobra. Czyli musimy znaleźć... <gasps> O nie, to jest jakaś nowa Co to jest niebieskiego? Widzisz to?
No, jakiś taki ludzik dziwny.
Patrzcie na to, to niebieski był. <laughs> Cyjan niebieski. Czy jasno... Nie, cyjan to jest niebieski? Chyba tak. Nie. Nie, to nie jest niebieski. To jest jasno niebieski. Nie, jaki cyjan? Czekaj.
SharikanVR.
Ciastko. A, czyli będziemy musieli znaleźć teraz 20 kawałków ciastek, żeby nakarmić tego...
Jak to? Tak, żeby zrobić jedno całe ciasto.
Tak, żeby w ten biedronka?
Co to za biedronka?
<laughs> Co to jest?
Co to za jakiś...
Jakaś jaszczurka może. Kameleon taki.
No. Cyjan?
Cyjankowy? Jaki to jest kolor po polsku?
I wonder why she's so interested in that book. No bo ona nie lubi bugów. Ona jest programistą.
Werka Aferka.
Kawałek ciasta. On zrobi wszystko dla kawałka ciasta. Ten patrzydełko to wielkie. O, biedronka.
Niezła reakcja.
Oho. Czy to nowy potwór? Cyjan? Zastanawiam się, dlaczego on jest tak bardzo zainteresowany tym robakiem. Dobra, zobaczcie.
BzyQ Plus.
Dobra, czyli potrzebujemy znaleźć kawałek ciasta, żeby on się przesunął, bo jak widzicie, ta wielka główka nie może się przesunąć, a my musimy tam przejść i... Co to za biedronka? Ej, co to za biedra? O! <gasps> Co? Ej, to jest nowy Rainbow Friend! Ten potworek! Ja nie mogę, taki jasno-niebieski cyjanowy potworek, czyli po prostu jasno-niebieski. Zastanawiam się, dlaczego jest tak zainteresowana tym właśnie małym, jak to się nazywa, tą biedronką. Bardzo ciekawe, ile osób przetrwało.
To by było na tyle. Zapraszam was do sprawdzenia filmów youtuberów, którzy tu wystąpili. Dajcie znać, która reakcja wam najbardziej się podobała. No i zapraszam was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, pozdrawiam ciepło, cześć.